Dzień dobry, ja nazywam się Zygmunt Miłoszewski, a ten piesek to jest Zula Miłoszewska. I jeśli klikniecie Państwo w link na górze albo na dole, to możecie wziąć udział w super aukcji charytatywnej, wesprzeć szczytny cel, a do wygrania jest wyjątkowe, indywidualne spotkanie autorskie ze mną i z najnowszą, z najnowszą książką. Będzie można o wszystko zapytać. Będzie można też pogłaskać tego oto słodkiego literackiego, literackiego pieska. A poza tym jeszcze w ramach wspólnego spaceru w Warszawie, w Olsztynie, czy gdzie uda się umówić, będzie egzemplarz tej książki, która się ukazuje za chwilę, która ma tytuł Kwestia ceny, ale nie będzie to zwykły egzemplarz, będzie to jedyny egzemplarz kolekcjonerski ze śledzeniem zmian wszystkich redakcyjnych, ze złośliwymi i wrednymi uwagami mojego redaktora, więc będzie można zajrzeć do takiej literackiej kuchni, jak wygląda praca nad nową powieścią. Więc bardzo zapraszam do zabawy, wielkie dzięki i do zobaczenia.